Pierwszego maja w świeckim zamku Anna Tomasik otworzyła swoją wystawę zatytułowaną Wyjście przez ciało. Zbiór trzydziestu czterech obrazów nawiązuje do przeżyć artystki z okresu dzieciństwa, dojrzewania i życia dorosłej kobiety. Wernisaż przyciągnął do warowni wielu gości, nie tylko ze świecia.
Było to dla mnie bardzo duże zaskoczenie. Było to dla mnie też zaskoczenie, że każdy chciał się dowiedzieć czegoś o tym, co jest namalowane. I też bardzo dużo zaskoczenia związanego z tym, że niektórzy ludzie byli bardzo poruszeni i to chyba jest chyba moją największą taką satysfakcją, że moja sztuka porusza.
Niezwykłym dopełnieniem obrazów były wiersze napisane specjalnie na tę okazję przez Dorotę Kiedrowską. Pozwalały one widzowi na dogłębniejszą interpretację dzieł Anny Tomasik.
To już się zaczęło dwanaście lat temu, kiedy miałam tutaj właśnie pierwszą wystawę i kiedy Dorota zrobiła takie wprowadzenia do różnych moich obrazów. Uznałam, że jest to po prostu bardzo takie żywe odbieranie mojej sztuki i no tak chciałam teraz też, żeby było, żeby też ktoś odebrał tak w taki sposób, na takich, takich wibracjach tą sztukę, a że z Dorotą właśnie wibrujemy mniej więcej w tych samych rejonach, to właśnie w ten sposób zrealizowałyśmy to.
Artystka przyznaje, że sztuka stanowi dla niej możliwość odbycia dialogu z samą sobą.
Ja nadal nie zarabiam sztuką, to nie są obrazy, które sprzedaję, więc nie mogę powiedzieć, że to jest sposób na życie. To jest nadal moje taka, taki dialog z, ze sobą samą i taki sposób komunikowania się ze światem zewnętrznym. A na co dzień pracuję jako arteterapeuta, więc no, ta sztuka owszem gdzieś tam we mnie jest, bo też w pacjentach to <clears throat> jakby motywuje ich do tego, żeby tworzyli coś swojego. No ale na pewno nie jest to jeszcze ta droga, ale cały czas chcę, chcę.
Wystawę prac Anny Tomasik można oglądać codziennie do piętnastego czerwca.